Dzień dobry kochani, witam Was po raz kolejny u siebie w domu i zapraszam wszystkich na wspólny draping. Taki nieduży miksik sobie wybrałam. Yy, czekajcie, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści siedem złotych. No, to tak w sam raz. I co ja tu wzięłam? Ekstra linię, owocóweczka oczywiście, mega pensja, wiśniowe siedem, szczęśliwa siódemka, szukam dalej tutaj siódemki i szybkie pięćdziesiąt. Zaczynamy od maluszka i zobaczymy, czy znajdę te pięćdziesiąt złotych, czy znajdę jakieś trzy te same kwoty. Zdrapka ma numer osiemdziesiąt cztery. <clears throat> A ja już chrypię z rana, oczywiście. Dobra, tak się nie będziemy bawić. cztery. Stuwa. No dajcie jeszcze dwie. pięćdziesiąt tysięcy. pięć dyszek, ładnie. cztery złote. No ciekawe, czy dadzą jeszcze cztery złote. dwa złote. Co ja tu mam? pięćset. <clears throat> Drugie pięćdziesiąt. No, robią nadzieję. I pięćset. Nie dali nic. A w bonusie co mam? Dukaty. Nie ma pięćdziesiątki. Dukaty. Dobra, szukamy w siódemeczce teraz z numerem czterdziestym czwartym. Tej mojej siódemki. Wszystko poodkrywałam, ale siódemki jeszcze nie. Na start oboczek. Dwójeczka. trzydzieści dwa, dwanaście. Co ja tu jeszcze mam? dwadzieścia. W końcu ją znajdę. Tak jest. jedenaście, dwadzieścia dziewięć, trójeczka, czwórka i dwadzieścia sześć. Znajdę, tylko nie w tej zdrapce, bo ta jest przegrana, ale znajdę. I co teraz sobie weźmiemy, kochani? Owocową, numer dwadzieścia siedem. I będę Wam przesuwać. No to zaczynam. Melon. Lecimy. Nie za szybko, ale lecimy, no nie? No. Bo u mnie pośpiech to jest nieco bądź. Dobrze, widzicie? Nic telefon nie ścina. Jest dobrze. Awokado. Trzymajcie kciuki, żeby się jakaś linia ułożyła. To Was proszę. I jest. Ok, następny.
Pomarańczko. Raz, dwa. Na razie coś się słabo odkrywa. Tyle. Nie ma więcej. Co tu jeszcze mam? Ananasa. A gdzie te ananasy? Jeden na samym dole? Co to ma być? No, tylko jeden. Rzucili na sam dół. Wisienki. O, ale wisienek to jest pięknie. W jedyneczce. Tu jeszcze mam. No jest troszkę. Ładnie. Do końca nie ma. Teraz jest gruszka. Patrzcie, jak fajnie nadrukowali. Na skos. I jeszcze jedna. Dobra, muszę to wyczyścić. Teraz tak, co ja tu mam? Winogronko. Coraz ładniej. Mało winogronka, ale się coś w dwójce układa. No zobaczymy, czy się coś ułoży. Brzoskwinka. Jedynka też piękna się robi. Cytrynę potrzebuję. Dajcie cytrynkę. O, tutaj są aż cztery. Ha, ha, ha. No tak, i tutaj też jest cytryna na końcu, także nie chcę nic głośno mówić, ale ona już mi dawała po cztery linie, także wszystko się tu może wydarzyć. Mogą być nawet i cztery, a może nie być nic. Tak to jest. Dobra, tak to wygląda. Teraz arbuz. No, cytryna. Potrzebna jest cytryna. Arbuz, ok. Następny owoc. Jest cytryna! <laughs> Nie wierzę. Tak mówiłam, że nie dadzą. Wywołałam sobie cytrynę, super. W jedyneczce jest linia, słuchajcie, w dziesiątce jest linia. Mówiłam, że wszystko się może wydarzyć i że nawet cztery linie mogą być. To jest prawda i tak już miałam po trzy, po cztery linie, także... A jedna to prawie cała była. Szkoda, że wtedy nie nagrywałam. No, za późno pomyślałam, że mogę też przecież nagrywać. Kokos. Dobra. Teraz poproszę jeszcze karambo albo kiwi. To by było super. Mam jeszcze dwa symbole. Zobaczymy, co dadzą. Banany dali. Okej. No to może jabłko. Co? A trzecia linia, patrzcie. W dziewiątce z bananami. Hmm, jak ładnie się tu zrobiło. No i teraz zobaczymy, co mi dali na koniec. Truskaweczka. No to już nie będzie następnej, bo tu jabłko blokuje, ale i tak jest pięknie.
Tyle, co ja się tego nabrudzę, to jest szok. Ale mamy, mamy, kochani, trzy linie. Sprawdzimy na szybko. To tak, brzoskwinia jest, arbuz jest, tu, figa też była, jest, brzoskwinek cały rząd i cytrynka moja wyproszona. Tu mam pomarańczko, gruszka jest, brzoskwinka jest, wisienki są i cytrynka na koniec jest. Już myślałam, że, <laughs> że wiśnie podrapałam przez przypadek. No nie, wszystko jest, wszystko jest, kochani. Tutaj jabłko blokuje i mam pomarańczko, mam banany, cytrynkę, brzoskwinie, yy, melona i awokado. Jest. No to dobra, zaczynam od jedynki. Co ja tutaj wydrapię w tej jedynce? Dycha. Pięknie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. I teraz zobaczymy sobie dziewiątkę. pięć złotych. A w dziesiątce drugie pięć złotych. dwadzieścia złotych dała owocóweczka. Bardzo ładnie. Kontrolę na, na dwie dyszki mam te. No i już mi się buźka cieszy. Po tych dwóch pustakach. Jezu, przepraszam Was za ten bałagan tu. No ale tak jest, jak się drapie. Mm, siódemeczka. Tak, żebyście widzieli całą. czterdzieści cztery numer. No i szukam tej siódemki. Trzymajcie mocno kciuki, żeby się gdzieś tu pokazała. Jest tak arbuz, motylek, truskawka, biedroneczka, awokado. Ostatnio na samym dole mi dali, także nie wiadomo, może też tu gdzieś być rzucona. Kwiatuszek, banany, albo do innej zdrapki, śliwka i słoneczko. Tak, do innej zdrapki, nie do tej. I teraz co? Żebyśmy się nie zanudzili. <laughs> Siedemnastka, kochani, ekstra linie. Lecę z tym koksem. I jest cytryna. Troszkę Wam powiększę, będę przesuwać po prostu. I szukam cytrynki. Co to? Pierwszy symbol, którego nie ma. Jest tu cytrynka jedna. No i tylko jedna. Nieładnie, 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 ale nie ma. Teraz mam lody, a lody już widziałam. Gdzieś tutaj.
Niech się coś tutaj odkryje. Dopiero zaczęłam, a ja już mówię, niech się coś odkryje. <laughs> No wiecie co? Tyle pustaków, co się drapie, to tu są lody. Ok. Następne są okulary. Mam na nosie. Ale to mi czasami nic nie daje, nie? No. Dobra. Tyle. Kwiatuszek. No to szukamy kwiatka. Jest. Jeszcze jeden. Tutaj są lody. Tak jak mówiłam. I kwiatka więcej nie ma. <clears throat> Przepraszam. Teraz jest wiatraczek. Gdzie on jest? Lody są, ale wiatraczka to nie ma. Nie ma. Dobra. Pierwszy symbol, którego nie ma. Rolki. Rolki są. Okulary też pominięte się znalazły. A co? Rolki są. Tu też. Mhm. No, tyle. Łódeczka. Gdzie ona jest? Czyżby kolejny, którego nie ma? Nie jest jedna łódka chociaż. Jest jedna. Teraz mam księżyc w pierwszej. Jest kolejny. Tutaj też jest. No, troszkę jest. Tak. Na dole się coś zaczyna układać. Dajcie diament i słonia. A mam czapkę. No i dobra. Niech będzie na razie czapka. Tylko jedna czapka. Teraz kości. Szarżuję tą zdrapką, za szybko Wam przesuwam. Ale nie chcę, żebyśmy tu... Patrzcie, kości też nie ma. Żebyśmy tu siedzieli długo. Przewiniecie sobie najwyżej. No muszę przecież szukać symbolu. Gwiazdka. Czy jest gwiazdka? Czy kolejny będzie, którego nie ma? Nie jest, jedną dali. Już bym się wkurzyła normalnie. Tęcza.
Tu jest tęcza. I tylko jedna. Serduszko wysyłam do Was, kochani, ode mnie. I trzymajcie kciuki, o to Was proszę, żeby się jakaś linia tu ułożyła. Dobra, serduszka są. Przynajmniej tyle. No mówiłam, dajcie słonia. Ale czy dadzą? Nie wiadomo. Dali popcorn. Szukam tego popcornu, ale powiem Wam, że nie widziałam popcornu. No i nie ma. Kolejny symbol, którego nie ma. Klapki. Klapeczki są. Czy jest więcej klapek? Nie ma. Korona. Korona jest w pierwszym. O, ile koronek. Są korony. Tu jest jeszcze jedna. I kolejna. No ładnie. Dobra, jeszcze jest parę symboli. Słoneczko. Pogoda ładna dzisiaj. Fajna droga do jazdy. Słoneczko. Tyle. Nie ma więcej słoneczek, tylko jedno było. Znaczy dwa były, przepraszam. Ok. Biedroneczka teraz. Widzieliście gdzieś biedronkę? Bo ja nie. W tej zdrapce jej nie ma. Już nie będę mówić, który to już jest ten symbol. Balony. Norma po prostu. No, słonia pewnie nie dadzą, za dużo linii by było. Szukam jeszcze balonów. Są. <clears throat> I tutaj mam. Dobra. Tu i tu. Diament był. Leżak. Leżak widziałam gdzieś jeden. Tutaj był. Jest. No i tylko jeden. Ok. Następny jest diament. No to mówiłam, słonia nie dadzą. Za dużo linii bym miała. A może się zdziwię. Diament. Tu właśnie jeszcze widziałam diament obok słonia. No i patrzymy, co mam. Motylek. No zaraz sobie zobaczymy od dołu. Żebym wam tak nie śmigała przed oczami tą zdrapką. Ale motylka nie ma.
Powstrzymam się od komentarza. Arbuz. No, widzicie, nie będzie słonia. Arbuz. Dajcie chociaż parasolkę. O nie, <laughs> kolejna linia by była. Czy ja miałam klapki? Pewnie, że miałam. No. I balony. Jak nie, jak tak. Dobra, szukam dalej arbuza. Ale nie ma arbuza więcej. Nie ma. Ostatnie trzy symbole. Ptaszek. Gdzieś on tu siedział. Jest. To chociaż sakiewkę dajcie. Albo rower. Albo piłkę. <laughs> Ptaszek. Jest. Tyle. Co dali? Podkowa, której nie ma. To dali właśnie. Podkowę dali. A ja jej tu nie widzę w tej zdrapce. No i cała nadzieja w ostatnim symbolu. Moneta. Czy moneta mi ułoży linię? Jest rozrzucona tak, że to nie ma szans. Zdrapka pusta. Niestety, nadziei było bardzo, bardzo, bardzo dużo, ale linii ani jednej. Dobra, zdrapka jest przegrana i na koniec jest mega pensja. Miejmy nadzieję, że coś tutaj znajdę. Czy, y, numer zdrapki siedemnaście i jedziemy z tą pensją. czterdzieści jeden, trzydzieści pięć, czterdzieści dwa, dziewięć i dwadzieścia dwa. Co ja mam? Zaczynam od dwunastki. czterdzieści osiem, za wysoko, czterdzieści sześć, trzydzieści osiem i dwadzieścia cztery. No bliżej, ale jeszcze nie to. Następna gra. osiem oboczek oczywiście, trzydzieści cztery, not kolejny, napis, dwadzieścia dziewięć i szesnaście, a pod szesnastką też coś fajnego, ale nie moje niestety. Dalej, dwie czwóreczki, czterdzieści cztery, no patrzcie, krąży to koło tych czterdziestek moich, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden obok, trzydzieści sześć kolejny obok i czternastka, lusterko, Co ja tu mam? jedenaście, sześć, czterdzieści trzy, następny obok, czwórka i ostatnia szansa, czterdzieści, kolejny obok, kolejny obok, także sorry memory, nic z tego, zdrapka przegrana. Dobra, miks był nieduży i tylko owocowa oddała, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści dwa, przegrane. Na trzydzieści siedem złotych odzyskałam dwadzieścia, to i tak nie jest yy, tragedia, słuchajcie, bo dwie dychy odzyskałam. Także to pójdzie do kolejnego miksa. Ja sobie te zdrapeczki odkładam i pewnego dnia wymienię, jak już będę miała pięćset osób, które mnie subskrybują i zrobię jakiś fajny odcinek. Dobrze, kochani, życzę Wam tej sp- soboty spokojnej. No i prowadźcie samochody ostrożnie. Dobrego dnia, spokojnego popołudnia. Do zobaczenia jutro. Pa, kochani. Ściskam Was. Pa.